Jeszcze tylko kilka chwil będzie można zapomnieć o całym świecie. Lada moment, zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Tyle, że tracą tu piłkę, więc będzie powrót do rzutu wolnego. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Ależ okazja na gola! No nie, strzał do zapomnienia. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Teraz może być groźnie. O, ma teraz autostradę do bramki. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Z tego może coś być? Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Zagranie w pole karne. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się. Gramy. Pierwsza połowa bez bramek, co przyniesie drugie czterdzieści pięć minut. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę, ale stracona okazja. Szkoda, bo przecież wystarczyło zachować teraz większą koncentrację. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Uwaga, będą prowadzić! Że też to nie wpadło. Doskonale wyglądał ten szybki wypad.
Pech czy brak umiejętności? Niech sami państwo rozstrzygną.
Uwaga, czy strzeli? Aj, Korona może już nie mieć lepszej szansy, by prowadzić.
Kryminał, zwyczajnie kryminał.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Zrelak.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary.
Nowak.
Congratulations, Mike and Eileen.
I to tyle z tej akcji. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu. Pochwały trenera i kolegów z drużyny. Ależ nieudany strzał! To miało być takie plasowane, techniczne uderzenie.
Nic z niego nie wyszło. Bliska odległość wcale nie pomaga, jak widzieliśmy, można i z bliska strzelić fatalnie.
Okazja może być groźnie. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Może być groźnie. Ekipa przyjezdnych nie może się doczekać końcowego gwizdka, by zgarnąć tę wygraną i czym prędzej się stąd zmyć. To musi być bramka! Cały czas niebezpiecznie. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle. Już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Na razie dwa zero. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Kowalczyk. I